Witam wszystkich z tej strony Loczek i to jest taki film dziękujący za ponad trzy tysiące subskrypcji, które wybiły już jakiś czas temu. Na chwilę aktualną, gdy komentuję ten film, jest trzysta, trzy tysiące sto trzydzieści pięć subskrypcji i ponad trzysta tysięcy wyświetleń filmów. Je-, a jeszcze kilkoma liczbami zarzucę. Od początku istnienia mojego kanału dostałem ponad piętnaście i pół tysiąca ocen pozytywnych, ocen negatywnych tysiąc dwieście. Komentowaliście moje filmy sześć tysięcy dwieście razy, a ktoś dodał do ulubionych sześćset razy. Dlatego bardzo wam dziękuję, że jesteście ze mną, że chcecie oglądać moje filmy. Yy, na pewno dziękuję wszystkim widzom, wiernym i niewiernym, które po prostu lubią obejrzeć mój film od czasu do czasu i tym, którzy wchodzą na mój filmik, na moje filmiki zawsze. Hejterom, osobom, które mnie nie lubią oraz trollom. G-, gdyby nie oni, nie byłbym gdzie tu, tu, gdzie jestem teraz. Ale to wszystko dzięki wam. Trochę przejdźmy do gameplayu. Tak niezależnie od niedzielnych Moabów, to tutaj w, w tle widzicie trzydzieści do zera free for all Moab. Bo ostatnio zarzucono, ej, każda ciota, już Loczkowi się skończyły pomysły, ej, jaki Loczek, jaki Loczek wrzucił Moaby z infekcji. Na infekcji każdy potrafi wrzucać inf-, Moaby. No to jakby nie było, tutaj macie Moaba nabitego na village. M P siedem z szybkim ogniem i tłumikiem, no i moimi standardowymi perkami. Tutaj czujnik ruchu sobie rzuciłem prosto w tej jaskini, jak widzicie miałem szczęście, że dużo przeciwników nie miało tego asasyna i na czujniku ruchu mi się pojawiali, ja mogłem ich eksterminować do woli. Przez ten czas na YouTubie nauczyłem się, że na pewno nie można wiązać się z jakimiś ludźmi tak bardziej. Po prostu można mieć jakieś tam przyjaźnie, ale bez przesady, na nikim nie polegać. Pamiętajmy, że to jest internet, tutaj każdy może trollować, mówić co chce. Tutaj w internecie jest każdy najważniejszy, każdy wie najlepiej, każdy gra najlepiej, każdy jest najlepszy, każdy chce pokazać się z jak najlepszej strony. Tak jest rzeczywiście, ale ja wam dziękuję, że jesteście ze mną. Także muszę dzięk-, podziękować wam, bo dzięki wam mam partnerstwo od YouTube'a, prawdziwe od YouTube'a, nie jak kiedyś miałem od pomarańczki. Jakieś tam pieniążki wpływają, jednak YouTube nie chce dawać, yy, reklam na filmiki z Call of Duty, więc na inne filmiki jakaś tych reklama jest, na tych nie zawsze. Chciałem wam trochę podziękować, że klikacie łapki w górę. Z-, jak was poproszę lub was jak nie poproszę, to jest naprawdę motywującą rzeczą, która jest potrzebna do, dla komentatora. Widzów może mam i trzy tysiące, jednak dziennie jest to od tysiąca do dwóch i pół tysiąca wyświetleń generuje mój kanał, co jest naprawdę, naprawdę dużą ilością, gdy widzę kanały, które mają po dwadzieścia tysięcy widzów i nie mają takiej ilości wyświetleń. Naprawdę mnie to cieszy, bo to mm, pokazuje, że jest jakaś przyszłość przede mną i może być tylko lepiej. Jeszcze raz to dzięki wam. Trochę o tym gameplayu troszeczkę bardziej. Yy, to był już ostatni poziom mojego prestiżu.
No i stwierdziłem, mapka Village, M P siedem nie powinna się nadać na tą mapę, jednak dobry resp, dobre miejsce, dobre ułożenie, przeciwnicy też dobrzy i udało się jakoś to ugrać. Tutaj, jak widzicie, mam już dwadzieścia dwa kill streak i po prostu jestem na ich respie. Jak widzicie, zawsze moja taktyka na free for all to obchodzenie wokół dziesięć procent mapy, co pozwala mi kontrolować grę. Większość przeciwników i tak przychodzi do mnie, ja nie mam ich po co szukać, więc nie martwcie się, że ten. Gdy kontrolujecie jakąś część mapy, zawsze wiecie, że przeciwnicy będą przychodzić do was, wy ich nie musicie szukać. Tu już ma wbity trzydzieści do zera. Ja wam dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie te filmiki, że po prostu komentujecie. A jeżeli podobał wam się ten filmik, skomentujcie i pozostawcie łapkę po sobie, żebym wiedział, że jesteście. Pozdrawiam. Pa, pa serdecznie. Mówił do was Loczek, jak zwykle pozytywnie, nie martwiący się o nic. Pa, pa.